Dzień dobry Państwu, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jesteśmy w Augustowie i będziemy płynąć na rejs w roku 2025. Jeszcze rejsy się odbywają, jeszcze coś działa. To jest żegluga augustowska. I z tego miejsca pozdrawiam Piotra Bielawskiego, który chciałby tu teraz z nami być, ale nie może. I dla wszystkich, którzy nie mogą i nie będą mogli, bo ich na to nie stać, pozdrawiam i oglądajcie nasze filmy, na których zobaczycie, co tu można zobaczyć, jakie piękne widoki. Z Augustowa, z żeglugi sportu augustowskiego mówił do Państwa Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława Wielkiej Polsce, niech żyje Telewizja Narodowa i naród polski. Cześć.